Witajcie, z tej strony Kucyk TV i witam w kolejnym odcinku.
Przede wszystkim zacznijmy od tego, że najlepiej by było, żeby w tym roku na każdej Wigilii było jak najmniej osób, które nie mieszkają ze sobą. W związku z tym to jest najbezpieczniejsze, jeżeli chodzi o rozprzestrzenianie się choroby. Natomiast jeżeli pan pyta o kwestię rozporządzenia, to ono reguluje to w ten sposób, że rodzina oczywiście może być w pełnym gronie, ta, która mieszka ze sobą, bez żadnego limitu i dodatkowo 5 osób. To jest taka wskazówka i taki cel, który warto osiągnąć w tym roku po to, abyśmy nie zwiększyli liczby zachorowań.
Tegoroczna Wigilia będzie skromna we wszystkich domach. Nie będzie wielkich spotkań rodzinnych, kolędowania w wielkim gronie, a także całonocnych rozmów, ponieważ nasz rząd wydał rozporządzenie, które ogranicza spotkania rodzinne w ten jeden wyjątkowy wieczór do 5 osób. Ale zanim zaczniemy, koniecznie zostaw łapkę w górę oraz suba. Nic to Cię przecież nie kosztuje. W czwartek, 26 listopada, premier Mateusz Morawiecki wydał rozporządzenie, które brzmi: Do dnia 27 grudnia 2020 roku zakazuje się organizowania zgromadzeń, w tym imprez, spotkań i zebrań niezależnie od ich rodzaju. Spotkań do 5 osób, które odbywają się w lokalu lub budynku wskazanym jako adres miejsca zamieszkania lub pobytu osoby, która organizuje imprezę lub spotkanie. Jak wynika z tego rozporządzenia, ogranicza to spotkania maksymalnie do 5 osób. Jeśli natomiast chodzi o imprezy w lokalach, to do tego limitu nie wlicza się organizatora oraz osób wspólnie z nim zamieszkujących lub gospodarujących. Tak więc, jeżeli macie piątkę dzieci, to spokojnie możecie śmiało wyprawić Wigilię. Rządzący tłumaczą swoje posunięcie tym, że w dobie pandemii należy ograniczać kontakty towarzyskie, a przecież jest to najbezpieczniejsze dla naszego zdrowia.
Ważne dla zdrowia naszych obywateli, to jest ważne po to, ażeby nasza służba zdrowia mogła w najlepszy sposób możliwy sobie radzić z tą epidemią.
Największym paradoksem w tym wszystkim jest to, że kontakty towarzyskie zostały ograniczone do 5 osób, a kościoły i centra handlowe pozostają normalnie otwarte, a przecież w tych miejscach przewija się naprawdę bardzo dużo ludzi. Powstają jednak dwa pytania. Czy policja ma prawo wejść do domu w czasie Wigilii i sprawdzić, ile osób przebywa przy wigilijnym stole?
Policja! Na ziemię! Odsuń się od drzwi!
I jakie kary grożą nam za niedostosowanie się do tego rozporządzenia?
To jest przepis prawa, który może być sankcjonowany karą finansową, ale panie redaktorze, naprawdę to jest właśnie problem w całej dyskusji wokół epidemii. To znaczy każdy szuka sposobu na to, jak ominąć przepis prawa, jak odejść od wytycznych, nie patrząc na konsekwencje.
Szczerze mówiąc, nasz rząd posuwał się już do wielu absurdalnych decyzji, ale te rozporządzenie to jest chyba po prostu szczyt ich możliwości. Nie zapominajmy przecież, Wigilia to naprawdę magiczny czas i ten jeden dzień powinien być naprawdę tym dniem wyjątkowym, bez żadnych ograniczeń, by choć na chwilę oderwać się od tej szarej rzeczywistości i zapomnieć o tym całym cyrku, który wokół nas się dzieje. Także mam nadzieję, że odcinek się podobał. Koniecznie zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, komentarz i do zobaczenia w kolejnym odcinku.